Siema ludziksy, jestem tutaj znowu ja, znowu ja jestem tu, w każdym razie tak, sytuacja jest zajebista, bo jesteśmy przy tym komputerze, jak byliśmy ostatnio, co mówiłem, się z wami pożegnam i odblokuję tamto i wszystko będzie git, a sytuacja wygląda w ten sposób, że po prostu jesteśmy sobie tutaj, mieliśmy sobie zejść na dół, bo jeszcze zapomniałem o jednej drodze i tutaj jest kolejna lokacja i prawdopodobnie będziemy tam te dwie blokady ściągać. Kurwa. Tchórze. Kurwa. Jest chujnia, jednym słowem. Mało healtha, mało wszystkiego. Zróbmy sobie save'ik. No, więc jest kolorowo, jednym słowem. pięćdziesiąt cztery jest, jak nagrywam. Dobra, minigun zaraz znowu będzie out. Weźmy sobie granatnik. O, może być. Bum, bum. Ja pierdolę. No, no. Więc to było głupie. Takie głupie. Cholerny świat kota Filemona. Dobra, nawet zaoszczędziliśmy ammo. Tu jest apteczka. Bum. Mięsko. Tam jeszcze jest jakiś zjazd do góry. Nie wiem. Jak żeśmy cię ominęli, kobieto? Jak ty w ogóle się... Kurwa. I co to się stało? Gdzie ja jestem, cholera jasna, ej. Hello? Siema. Mm, tu jest jakiś force field kolejny. Coś do mnie napierdala. Takiej paki nie mam pojęcia. You have found a secret. Environment suit. Security pass required to deactivate yellow force field. Dobra, czy jakiś yellow force field nam brakuje? A, tu jest taki zjazd, tu jest taki zjazd. Tu mamy ammo. I którędy żeśmy śmigali w ogóle, że ja tak się cofnąłem i jeb tam gdzieś spadłem, w ogóle nie wiedziałem, gdzie jestem. Dobra, tutaj żeśmy sobie byli. Pójdźmy sobie więc tu. Dezaktywujmy jakiś force field. Kurwa, co to było znowu? Że te lokacje są takie małe. Cholera się. Cholera jasna! Rzućmy granatami. Ja jebie. No, dobra. Tu był ten zjazd na dół. Tam jest ten environment suit.
H P, H P, sześćdziesiąt dziewięć, lipa. Kurwa, co się dzieje w ogóle? Nie, nie ogarniam tej windy, nie? One strzelają do siebie? Niby tak. Dobra, niech się wyróżną. Kurwa. Zróbmy sobie save'a, ale tym razem na innym slocie już, bo kurwa mi się to nie podoba w ogóle. No, wiedziałem, że tak będzie. Yy, na innym slocie. Dobra, zróbmy inny myk. Zróbmy taki myk. Minus dziewięć H P. No. Będzie ciężko, chłopaki. Będzie w chuj ciężko, yeah. No. No nawet minus jeden. No to jeden taki strzał tego ziomka mi zajmuje, zabiera z osiem H P. Ogólnie sympatycznie bardzo. Znowu. Dobra, wiecie co zrobimy sobie na poprzednim tym? Normalnie loada. Bo przeraża mnie to. Przeraża mnie to niemiłosiernie. Mamy osiemdziesiąt siedem health. I tą głupią windę. Save game. Tak. Dobra, weźmy sobie teraz to. I pójdźmy sobie tu. Kurwa, głupia winda. No, jeszcze tylko żeby mi brakowało, żeby mi winda zniosła. Żeby mi na ryj spadła. Lepiej, żeby winda mi spadła na ryj. Jedzie z powrotem. Kurwa jebana. A ta kobieta nie wiem jak tam się znalazła. Na pochybel kurwa z wami. Yeah! Dobra, ammo pack się przyda, no. Jedna normalna rzecz, kurwa. Co tam jeszcze jest na dole? Jakieś zejście. Zejście w dół. Tu jest jakiś tunel. Kurwa tak.
Tu jest klucz. Yeah. Security pass grants access to co? Nie przeczytałem znowu do końca. No, zaczyna się robić coraz śmieszniej, to ci coraz śmieszniej, coraz fajniej, coraz ciekawiej, coraz więcej biegania jest i jest coraz bardziej denerwująco i coraz czuję większą irytację, bo zamiast ta gra się kończyć, to ona się rozkręca. No, ona się po prostu rozkręca najnormalniej w świecie, się robi kurwa dłuższa. C. O kurwa, ale żeśmy się wpadli. Jebana, będzie do mnie strzelać. Na kurwiać będzie do mnie, ja nie wiem, gdzie ona jest, tą windą musiała jechać. A coś nam się rozjaśniło, mamy dwadzieścia cztery H P. You have found a secret, no. Okej, no i kurde, no. Deactivate yellow force fields. No i co z tego? I co z tego? I cóż, że, że, że i cóż, że ze Szwecji. Co? Swoją drogą Szwedzi są zajebiści, muszę wam powiedzieć. Skandynawska kultura jest tak kurwa wyjebaną kulturą, że ja pierdolę. Tu żeśmy byli? No, adrenalina. No i tu możemy zrobić save'a. Czyli zajebiście mamy tą apteczkę. No, to się na pewno przyda. Tutaj żeśmy sobie byli. Egzystowaliśmy w tym miejscu. Tutaj też. Tutaj jest ta zasrana winda i ta babka, którą żeśmy nie, nie dokurwili. A już jest nieżywa. I tym samym sposobem co? Tu byliśmy. Tutaj też żeśmy byli. Przed chwilką. Tu się nam coś podtegowało i tutaj na dół żeśmy nie schodzili. A żeśmy sobie zeszli. Czyli trzeba wrócić. To jest po prostu zakończony sektor. No bo już tu nic innego nie ma. Wszystko przeeksploatowałem, więc po prostu trzeba wrócić. No i mając to, teraz powinno się nam coś otworzyć, bo mam jakiś klucz, nie? Mam jakiś klucz, jakiś klucz ludziksy. Więc to jest zawsze jakiś plus do przodu, bo coś żeśmy kurwa wzięli. I co teraz? Teraz trzeba iść gdzie indziej. Kajś indziej trzeba iść teraz. Ludziksy. Hmm. Tam do góry na przykład. Tylko jak tam do góry się dostać, kurwa, jego mać?
Um, nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia bladego. A tu jesteśmy na górze, okej. Tam żeśmy byli. Tam był jakiś sekret chyba. Co teraz? Teraz sobie pojedziemy jeszcze windą. Oj, oj. Dobra. I wiecie co, ludzie, chyba wam powiem szczerze, że tutaj zakończę tą część, bo jeszcze trochę nagrywa. Już się trochę nagrywa ten właśnie nasz Quake. Ten odcineczek. No to teraz sobie już będziemy prosto dzidować do tamtego przejścia. Tam do góry. Tutaj i to się chyba powinno otworzyć. Jest, kurwa, nareszcie, haha. Dobra, tutaj zakończę ten odcinek. Pamiętacie to przejście, którego nie umieliśmy za chuja otworzyć. Jest dobrze, jest dobrze, jest zajebiście. Dobra, to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej części. Nara, yeah!